Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w ten czwartkowy poranek w Kromce Słowa. Posłuchajmy słów dzisiejszej Ewangelii, z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus w przypowieściach mówi do arcykapłanów i starszych ludu. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swemu synowi. Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze raz inne sługi z poleceniem: powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę, woły i tuczne zwierzęta, ubite i wszystko jest gotowe. Przyjdźcie na ucztę. Lecz oni zlekceważyli to i odeszli. Jeden na swoje pole, drugi do swego kupiectwa, a inni pochwycili jego sługi i znieważywszy pozabijali. Na to król uniósł się gniewem, posłał swe wojsko i kazał wytracić owych zabójców, a miasto ich spalić. Wtedy rzekł swoim sługom: uczta weselna wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie więc na rozstajne drogi i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych, a sala weselna zapełniła się biesiadnikami. Wszedł król, żeby się przypatrzeć biesiadnikom i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Lecz on oniemiał. Wtedy król rzekł sługom: zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Co za brak myślenia, brak jakiejkolwiek logiki. W taki lub inny sposób musieli zareagować słuchający Jezusa, gdy usłyszeli treść dzisiejszej przypowieści. Być zaproszonym na ucztę weselną, i to nie przez byle kogo, ale samego Boga. I nie chcieć skorzystać z tego wszystkiego, co sam Pan Bóg przygotował. To nonsens. To jest niedorzeczność. I tutaj nie chodzi tylko o jedzenie, ale o to wszystko, co było na wschodzie bardzo cenione, czyli dobre towarzystwo i radość bycia ze sobą. Ludzie wschodu bardzo sobie cenili wspólnotę ludzi i przebywania ze sobą nawzajem. Wspólne rozmowy, wspólne spożywanie posiłków, wspólne picie wina i radość temu towarzysząca. I temu wszystkiemu w tej dzisiejszej Ewangelii towarzyszy pogarda, odmowa w imię jakichś beznadziejnych wymówek, usprawiedliwień, że ten ma pole, tamten krowę kupił i musi iść wypróbować i tak dalej, i tak dalej.
Ile jest w moim życiu takich decyzji, że odrzucam zaproszenie Pana Boga do pięknego i szczęśliwego życia, a wybieram to, co jest zgubne i beznadziejne. Czy stać mnie na taki rodzaj oceny moich decyzji, gdzie masz z jednej strony propozycję Boga, która daje ci szczęście, a często wybieram jakieś bagienko, jakieś bezsensowne i niszczące propozycje. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.